Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Łódź ma od dziś oficjalnie nową Radę Miejską. W czterdziestoosobowym składzie jest trzech byłych wiceprezydentów miasta i siedemnastu nowych radnych w stosunku do minionej kadencji. Zaświadczenie o wyborze odebrała też prezydent Hanna Zdanowska. Na wstępie zaapelowała do opozycji o zgodę.
W trakcie kampanii wyborczej, również i na tej sali, padło wiele, wiele niemiłych i często niepotrzebnych i niesprawiedliwych słów pod moim adresem. Szanowni Państwo, w tym momencie zapominam o tym.
Ale chwilę później, rekomendując Tomasza Kacprzaka na przewodniczącego Rady Miejskiej, szef klubu Platformy Obywatelskiej pokazał, że zapominać nie zamierza.
Pewne wydarzenia, które nastąpiły w końcu ubiegłej kadencji, spowodowały, że mm, przewodniczący był inny przez jakiś czas, a tego, kto zamienił pana Tomasza Kacprzaka, nie ma już pomiędzy nami na tej sali.
Klub Prawa i Sprawiedliwości poprosił o przerwę, ale po powrocie radni jednogłośnie wybrali Tomasza Kacprzaka na przewodniczącego Rady Miejskiej. Jego zastępcami zostali Paweł Bliźniuk z Platformy, Małgorzata Niewiadomska-Cudak z S L D i Krzysztof Stasiak z PiS. O ile poparcie z prawej strony sali obrad dla kandydata P O może zaskakiwać, o tyle do głosowania radnych S L D za propozycjami Platformy możemy się przyzwyczajać. Jutro oficjalnie ma zostać ogłoszona koalicja Platformy Obywatelskiej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej, która będzie mieć łącznie większość dwudziestu siedmiu radnych w czterdziestoosobowym zgromadzeniu.